W miarę jak noc otula nasz świat w ciszę i spokój, isto ważne jest, abyśmy przypominali sobie o znaczeniu modlitwy przed oddaniem się odpoczynkowi. Noc, moment ciszy i refleksji, może być również czasem, kiedy nasze umysły i duchy są bardziej podatne na ataki i niepokoje. To w tym scenariuszu modlitwa staje się naszą zbroją, naszą ochronną tarczą przed duchowymi przeciwnościami, które próbują zakłócić nasz spokój. Modlitwa przed snem nie jest tylko aktem wiary, ale potężnym gestem zaufania do niezachwianej mocy Jezusa Chrystusa. Kierując się do Niego, oddajemy nasze zmartwienia, strachy i nadzieje, wiedząc, że On czuwa nad nami. Jezus, Książę Pokoju, obiecał być z nami zawsze i to w cichych godzinach nocy możemy głębiej odczuwać Jego pocieszającą obecność. Zapraszam Was zatem, aby uczynić z nocnej modlitwy święty zwyczaj. Zamykając oczy, aby odpocząć, otwórzcie swoje serca dla Jezusa. Mówcie do Niego jak do drogiego przyjaciela, bo On jest zawsze gotów słuchać. Zaufajcie Mu najskrytsze myśli, wasze walki i wdzięczność i pozwólcie, aby Jego transcendentny pokój wypełnił waszą duszę. Proszę również, aby podczas rozważania tego zaproszenia do modlitwy czuli się zachęceni do dzielenia się swoimi imionami w komentarzach wraz z jakimikolwiek prośbami o modlitwę, które nosicie w swoich sercach. Robiąc to, tworzymy społeczność wiary, zjednoczoną miłością Chrystusa, wspierającą się nawzajem w modlitwie. Pamiętajcie, gdy dwóch lub trzech jest zgromadzonych w Jego imieniu, tam On jest wśród nas. Dlatego przygotowując się do odpoczynku, wiedzmy, że razem w modlitwie jesteśmy silniejsi przeciwko nocnym atakom i znajdujemy się pod wieczną ochroną Jezusa. Teraz pozwól Bogu mówić do ciebie. Mój synu, odczuj pokój, który oferuje ci w tym momencie, pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Przyjdź do mnie z otwartym sercem, bo jestem zawsze z tobą, na każdym kroku, z każdym oddechem. Wiedz, że wśród burz życia jestem Twoją przystanią i twierdzą, zawsze obecną pomocą w trudnościach. Nie opuszczę Cię ani nie porzucę. W chwilach, gdy czujesz się sam, pamiętaj, że moja obecność jest stała, a moja ręka zawsze wyciągnięta, aby Cię prowadzić. Przyjdź do mnie, gdy jesteś zmęczony i obciążony, a ja Cię odciążę, bo moje jarzmo jest łatwe, a moje brzemię lekkie. Zaufaj mi całym swoim sercem i nie opieraj się na własnym rozumie.
We wszystkich swoich drogach uznawaj mnie, a ja pokieruję twoimi krokami. Nawet gdy droga wydaje się niepewna, wiedz, że jestem z tobą, prowadząc cię do światła i prawdy. Mój synu, zawsze pamiętaj, że jesteś dla mnie cenny. Uformowałem cię, znam cię po imieniu i kocham cię wieczną miłością. Tak jak pasterz dba o swoje owce, tak ja dbam o ciebie, chronię cię i prowadzę z powrotem, gdy się zgubisz. Przyjdź do mnie ze swoimi zmartwieniami i lękami, bo ja jestem Bogiem, który cię słyszy. Rzuć na mnie cały swój niepokój, bo ja się o ciebie troszczę. We mnie znajdziesz siłę i odwagę, by stawić czoła wyzwaniom, które życie przed tobą stawia. Raduj się we mnie zawsze, mój synu. Niech twoja łagodność będzie znana wszystkim, bo Pan jest blisko. Nie bądź zaniepokojony niczym, ale we wszystkim przez modlitwę i błaganie z dziękczynieniem przedstawiaj swoje prośby mnie, a pokój Boży, który przewyższa wszelkie rozumienie, będzie strzegł twojego serca i umysłu. Wiedz, że daję ci mądrość, mój synu, bo mądrość, która pochodzi ode mnie, jest najpierw czysta, potem pokojowa, łagodna, uległa, pełna miłosierdzia i dobrych owoców, bezstronna i bez obłudy. Szukaj mnie, a znajdziesz nie tylko odpowiedzi, ale także drogę do prawdziwego szczęścia. Pamiętaj, że jestem z tobą aż do końca czasów. Nie ma miejsca, gdzie mógłbyś pójść, a ja bym tam nie był. Jeśli wzniesiesz się na niebiosa, tam jestem. Jeśli uczynisz swoje łoże w otchłani, tam również jestem. Moja obecność otula cię jak płaszcz, pociesza w samotności. Mój synu, wzywam cię, byś był światłem w tym świecie, byś świecił w ciemności. Tak jak ja jestem światłem świata, wzywam cię, byś odbijał to światło w swoim życiu, oświetlając drogę dla tych, którzy są zagubieni. Pozostań we mnie, a ja pozostanę w tobie. Tak jak gałąź sama z siebie nie może wydać owocu, jeśli nie pozostanie na winorośli, tak samo ty, jeśli nie pozostaniesz we mnie. Ja jestem winoroślą, ty jesteś gałęziami. Kto pozostaje we mnie, a ja w nim, ten wydaje wiele owocu, bo bez mnie nic nie możecie uczynić. Mój synu, wśród walk i trudności, pamiętaj, że mogę cię umocnić we wszystkim. Twoja siła pochodzi ode mnie, a w twojej słabości moja siła się doskonali. Dlatego chlub się swoimi słabościami, aby moc Chrystusa spoczęła na tobie. Nie bój się, bo ja jestem z tobą. Nie lękaj się, bo ja jestem twoim Bogiem. Ja cię wzmacniam, pomagam ci i podtrzymuję cię moją sprawiedliwą prawicą. Pamiętaj, że przy każdym wyzwaniu jestem z tobą, dając ci siłę, prowadząc cię i chroniąc cię.
Mój synu, dąż do sprawiedliwości, kochaj miłosierdzie i chodź pokornie ze mną. To są rzeczy, które mi się podobają. W swoim postępowaniu okazuj współczucie i miłość bliźniemu, bo robiąc to, służysz mnie. Pamiętaj, że twoje życie jest odbiciem mojej miłości. W każdym akcie dobroci, w każdym słowie pocieszenia, w każdym geście współczucia manifestujesz moją obecność w świecie. Żyj więc tak, aby inni mogli zobaczyć w tobie światło, które pochodzi ode mnie i zostali przyciągnięci do mojego pokoju. Mój synu, nie martw się dniem jutrzejszym, bo każdy dzień ma swoją własną trudność. Zaufaj mi i wiedz, że zapewnię ci wszystko, czego potrzebujesz. Tak jak dbam o ptaki niebios i ubieram lilie polne, jeszcze bardziej zatroszczę się o ciebie, mój ukochany. Wybacz, tak jak ja ci wybaczyłem. Nie pozwól, aby słońce zachodziło nad twoją złością i nie dawaj miejsca diabłu. Przebaczenie to droga do prawdziwej wolności. Uwolnij się od kajdan urazy i żyj w wolności, którą ci oferuję. Bądź silny i odważny. Nie lękaj się ani nie przerażaj, bo Pan twój Bóg jest z tobą, gdziekolwiek pójdziesz. To jest moja obietnica dla ciebie. Nigdy cię nie opuszczę, nigdy cię nie porzucę. Przy każdym wyzwaniu jestem przy twoim boku, dodając ci otuchy i wspierając cię. Mój synu, pielęgnuj wdzięczne serce, bo wdzięczność otwiera drzwi do mojej obecności. We wszystkim dziękuj, bo to jest moja wola dla ciebie w Chrystusie Jezusie. Wdzięczność przemienia to, co mamy, w wystarczające i więcej. Zamienia odmowę w akceptację, chaos w porządek, zamęt w jasność. Pamiętaj, że jestem Bogiem wszelkiej pociechy. Jestem z Tobą w chwilach bólu i żałoby, oferując Ci pocieszenie i nadzieję. Jak garncarz formuje glinę, tak ja kształtuję Cię dla moich celów, przemieniając Cię przez próby w naczynie dla mojej chwały. Mój synu, bądź cierpliwy w ucisku, wytrwały w modlitwie. Nadzieja, którą Ci daję, nie zawodzi, bo moja miłość została wylana w Twoim sercu przez Ducha Świętego, który został Ci dany. Nawet w burzach utrzymuj swoją nadzieję zakotwiczoną we mnie, bo ja jestem Twoim bezpiecznym portem. Chodź w mądrości, wykorzystując każdą okazję, bo dni są złe. Zrozum, jaka jest moja wola dla Ciebie i nie upijaj się winem, w którym jest rozwiązłość, ale napełniaj się duchem, śpiewając i grając Panu w swoim sercu. Na koniec, mój synu, przyoblecz się w pełną zbroję Bożą, abyś mógł stać mocno przeciwko zasadzkom diabła. Bo nie walczymy przeciwko krwi i ciału, ale przeciwko księstwom, przeciwko władzom, przeciwko władcom tego ciemnego świata, przeciwko duchowym siłom zła w sferach niebieskich. Dlatego weź całą zbroję Bożą, abyś mógł oprzeć się w dniu złym i po zrobieniu wszystkiego stać niewzruszony.
Stań więc, przepasawszy biodra prawdą, ubrany w pancerz sprawiedliwości i obuty w gotowość Ewangelii pokoju. Przede wszystkim biorąc tarczę wiary, z którą będziesz mógł zgasić wszystkie płonące strzały złego. Weź również hełm zbawienia i miecz ducha, którym jest Słowo Boże, modląc się w każdym czasie we duchu wszelką modlitwą i błaganiem i czuwając w tym z całą wytrwałością i błaganiem za wszystkich świętych. Mój synu, to jest moja wiadomość dla ciebie. Przyjdź do mnie, bo jestem z tobą. We mnie znajdziesz odpoczynek, siłę, mądrość i pokój. Zawsze pamiętaj o mojej miłości do ciebie, miłości, która nigdy nie zawodzi. Idź ze mną, a razem stawimy czoła każdemu wyzwaniu i zwyciężymy. Ja jestem twoim Bogiem, a ty jesteś moim umiłowanym synem. Przyjdź i nie bój się, bo jestem z tobą.